Jan Brzechwa, Kaczki. Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki, a w dodatku nieodziane, to są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek, a na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce. Bo to zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł. Poszły kaczki do krawcowej. Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie, pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, a tu szlaczek, to jest coś w sam raz dla kaczek. Krój warszawski, bądź co bądź, zechce pani miarę zdjąć. Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski i już pierwsza kaczka kwacze, pan nam zrobi kapce kacze, takie małe, zgrabne kapce, by na małej kaczej łapce należycie się trzymały i na sprzączki zapinały. Odrzekł szewc, bo nie był leń, zrobię kapce w jeden dzień. Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki i po kapce na Królewską, ale wpadły w pasję szewską. Szewc zażądał pięć tysięcy, a krawcowa jeszcze więcej. Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to powiedzą wam. Kaczki kwaczą i tłumaczą, pieniądz nie jest rzeczą kaczą, żadna z nas się nie bogaci, nam za jajka nikt nie płaci. Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo to, co przedtem. Drogie panie, darmo nic się nie dostanie. Z tej przyczyny kaczy ród jest ubrany tak jak wprzód. A tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł.